Jako koty, całkiem młode, nie dbające o urodę, by samorząd czcić nas chciał.
Przysięgamy, miau, miau.
Chodzić w parach albo stadnie, zawsze się uśmiechać ładnie i za dużo nie mieć pału.
Przysięgamy, miau, miau, miau.
Słuchać starszych i szanować, w ciemnych kątach się nie chować, dbać o czystość naszych ciał.
Przysięgamy, miau, miau.
Nie pić nigdy i nie palić, wiedzę ciągle doskonalić, nie wytrzeszczać głupio gał.
Przysięgamy, miau, miau, miau.
Zobowiązań dotrzymywać, dać się łatwo wychowywać, by duch szkolny przy nas trwał.
Przysięgamy, miau, miau, miau.
I tą oto przysięgę tak zakończymy. Przysięgliśmy już wszystko, co będzie Wam potrzebne w tym roku. I teraz możemy spokojnie przejść do konkurencji.